Menedżer podarł czek biednej dziewczynki, nie wiedząc, że była dziedziczką banku. 3 sekundy. To wszystko, czego potrzebował Krzysztof Nowak, żeby zniszczyć swoją karierę. 3 sekundy, podczas których podarł czek na 10 milionów złotych. 3 sekundy, zanim zdał sobie sprawę, że dziewięcioletnia dziewczynka w podartych ubraniach, którą właśnie wyrzucił z banku, była właścicielką całej instytucji. Ale zacznijmy od początku. Bank Centralny Polski, oddział w centrum Warszawy. Czwartek, 12:30. Hol główny pełen klientów, biznesmenów w eleganckich garniturach, kobiet z drogimi torebkami, emerytów czekających w kolejce. Krzysztof Nowak, 40-letni kierownik oddziału, stał przy swoim biurku na antresoli, obserwując hol z satysfakcją. Jego oddział był najbardziej dochodowy w całym mieście. Obsługiwali tylko bogatych klientów, tylko właściwych ludzi. I właśnie dlatego zamarł, gdy zobaczył ją. Dziewczynka, może 9-10 lat, długie brązowe włosy związane w nieuporządkowany kucyk, podarta bluza z dziurą na łokciu, spodnie dresowe za duże, prawdopodobnie po starszym rodzeństwie, brudne trampki i szła prosto do okienka kasjerskiego. Krzysztof poczuł, jak gniew narasta w jego piersi. Jak śmiała! To był luksusowy bank, nie schronisko dla bezdomnych. Co ta dzieciak tu robiła? Ruszył szybko w dół schodów. Przy okienku kasjerskim dziewczynka stanęła na palcach, próbując zobaczyć przez wysoką ladę. Kasjerka, młoda kobieta o imieniu Marta, spojrzała na nią z zaskoczeniem. „Dziecko”, powiedziała Marta nie nieprzyjemnie, „jesteś tu sama? Gdzie są twoi rodzice?” Dziewczynka wyciągnęła coś z kieszeni. Był to czek. Stary, pognieciony, ale wyraźnie prawdziwy czek bankowy. „Chcę wypłacić pieniądze”, powiedziała cicho. Jej głos był drżący, ale zdeterminowany. Marta wzięła czek i spojrzała na niego. Jej oczy rozszerzyły się. Czek był na 10 milionów złotych. To musi być jakaś pomyłka, wyszeptała Marta. „Kochanie, gdzie dostałaś ten czek?” „Od mojej babci”, odpowiedziała dziewczynka. „Powiedziała, żebym go wypłaciła, że potrzebujemy pieniędzy. Ale to jest…” zaczęła Marta, ale została przerwana. Krzysztof Nowak doszedł do okienka. Wyrwał czek z rąk Marty i spojrzał na dziewczynkę z pogardą. „Co ty tu robisz?” zapytał ostro. „To bank, nie plac zabaw.”
Dziewczynka spojrzała na niego z przestrachem. Ja muszę wypłacić pieniądze. Moja babcia. Twoja babcia? Przerwał jej Krzysztof z szyderstwem. I dała ci czek na 10 milionów? Zaśmiał się głośno. To oczywiste fałszerstwo. To nie jest fałszerstwo, zaprotestowała dziewczynka. Jej oczy napełniły się łzami. Babcia powiedziała, że to prawdziwe, że te pieniądze należą do naszej rodziny. Krzysztof spojrzał na czek uważniej. Podpis był nieczytelny. Data sprzed 20 lat. Papier był stary, pożółkły. To śmieszne, powiedział głośno, tak że inni klienci zaczęli się gapić. Myślisz, że możesz przyjść tu w podartych ciuchach i wypłacić 10 milionów? Kto ci dał ten czek? Znalazłaś go na śmietniku? Dziewczynka teraz płakała otwarcie. Nie, babcia powiedziała, że muszę go wypłacić, bo jesteśmy głodne i nie mamy pieniędzy na czynsz. Kilku klientów teraz otaczało scenę. Niektórzy wyglądali na zakłopotanych, ale inni szeptali między sobą, kręcąc głowami z dezaprobatą. Dziecko próbujące wyłudzić pieniądze. Skandal. Krzysztof poczuł się triumfalny. To była okazja, żeby pokazać, jak dobrze prowadzi bank, jak chroni instytucje przed oszustami, nawet jeśli tym oszustem było dziecko. Marcie, powiedział głośno do kasjerki, wezwij ochronę. Ta dziewczynka próbuje oszukać bank. Ale panie kierowniku, zaczęła Marta niepewnie, może powinniśmy sprawdzić czek? Sprawdzić? Przerwał jej Krzysztof. Spójrz na nią. Wygląda jak bezdomna. Myślisz, że ktoś taki ma 10 milionów złotych? Spojrzał na dziewczynkę z pogardą. Wiesz, co robię z fałszywymi czekami? Zapytał. I zanim ktokolwiek mógł go powstrzymać, chwycił czek obiema rękami i podarł go na pół. Potem jeszcze raz i jeszcze raz, aż został tylko stos małych kawałków papieru. Rzucił je na podłogę przed dziewczynką. To, powiedział zimno, jest miejsce dla fałszerstw i dla oszustów. Dziewczynka upadła na kolana, próbując zebrać kawałki czeku, szlochając. Nie, nie, babcia. Babcia powiedziała, to wszystko, co mamy. Ochrona, zawołał Krzysztof. Wyprowadźcie to dziecko z banku. Natychmiast. Dwóch ochroniarzy podeszło i delikatnie, ale stanowczo podniosło dziewczynkę. Nie, krzyczała przez łzy. Muszę wziąć pieniądze. Babcia powiedziała. Babcia, ale już ją wyprowadzali przez podwójne drzwi na zimną warszawską ulicę.
Krzysztof otrzepał ręce, jakby dotykał czegoś brudnego. Odwrócił się do obserwujących klientów z profesjonalnym uśmiechem. Przepraszam państwa za to zakłócenie, powiedział. Niestety czasami próbują nas oszukać nawet dzieci, ale zapewniam, że Bank Centralny Polski zawsze chroni interesy swoich prawdziwych klientów. Niektórzy klienci skinęli głowami z aprobatą. Inni wyglądali na niepewnych, ale Marta, kasjerka, patrzyła na kawałki poszarpanego czeku na podłodze z dziwnym uczuciem niepokoju. Bo coś w tym czeku wyglądało znajomo, podpis, nawet przez zmarszczki i żółty papier wyglądał znajomo. Panie kierowniku, powiedziała cicho, czy mogę zobaczyć te kawałki? Po co? Zapytał Krzysztof z irytacją. To fałszerstwo. Ale ten podpis, myślę, że rozpoznaję ten podpis. Marcie, przerwał jej ostro Krzysztof, wracaj do pracy i posprzątaj ten bałagan. Wskazał na kawałki czeku na podłodze. Marta uklękła i zaczęła zbierać kawałki. I gdy trzymała je w rękach, jej serce zaczęło bić szybciej, bo teraz widziała to wyraźnie. Podpis był częściowo nieczytelny, ale dwa pierwsze litery były jasne. H. K. Helena Krawczyk, założycielka i była właścicielka Banku Centralnego Polski. Kobieta, która przed 20 laty przekazała kontrolę nad bankiem swoim dzieciom, ale zachowała miliony w akcjach i zasobach. Helena Krawczyk, która zniknęła z życia publicznego 15 lat temu. I jeśli ta dziewczynka mówiła prawdę, jeśli naprawdę była jej wnuczką. Marta poczuła, jak jej twarz blednie. Krzysztof Nowak właśnie podarł czek wart 10 milionów złotych należący do jednej z najbogatszych rodzin w Polsce i wyrzucił dziedziczkę całego banku na ulicę. Marta stała z kawałkami czeku w drżących rękach, patrząc na podpis. Jej serce biło jak oszalałe. Panie kierowniku, powiedziała, a jej głos był ledwo słyszalny. Musimy porozmawiać. Natychmiast. Krzysztof spojrzał na nią z irytacją. Marcie, jestem zajęty, mam klientów. Teraz? Przerwała mu Marta, tym razem głośniej. Kilka osób odwróciło się, zaskoczonych jej tonem. Krzysztof zmarszczył brwi, ale podążył za nią do jego biura. Gdy tylko drzwi się zamknęły, Marta położyła kawałki czeku na jego biurku. Proszę spojrzeć na podpis, powiedziała. Już mówiłem, to fałszerstwo. To Helena Krawczyk, przerwała mu Marta cicho.
Czas się zatrzymał. Krzysztof patrzył na nią, jakby mówiła w obcym języku. Co? Helena Krawczyk, powtórzyła Marta, układając kawałki czeku razem jak puzzle. Założycielka tego banku. Jej podpis jest w archiwach. Pracuje tu od 10 lat. Widziałam go setki razy w starych dokumentach. Krzysztof pochylił się nad biurkiem, przyglądając się podpisowi uważnie i poczuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. H. K. Litery były charakterystyczne, z długim zawijasem na końcu. Dokładnie takie, jak w logo banku z lat 90. To niemożliwe, wyszeptał. Helena Krawczyk nie żyje. Albo nikt nie wie, gdzie ona jest, ale jej czeki nadal byłyby ważne, powiedziała Marta. Jeśli miała konto powiernicze dla rodziny, jeśli ta dziewczynka naprawdę jest jej wnuczką. Krzysztof poczuł, jak jego żołądek się zaciska. Musimy to sprawdzić, powiedział szybko. Natychmiast. Sprawdź w systemie. Szukaj konta pod nazwiskiem Helena Krawczyk. Wszystkich kont. Marta pobiegła do swojego komputera. Krzysztof chodził nerwowo po biurze. Jego pewność siebie szybko zamieniała się w panikę. 5 minut później Marta wróciła. Jej twarz była blada jak papier. Jest konto, wyszeptała. Konto powiernicze założone w 1995 roku. Na nazwisko Helena Krawczyk. Status aktywne. Ile? Krzysztof nie mógł dokończyć pytania. 237 milionów złotych, odpowiedziała Marta. Krzysztof oparł się o biurko, czując zawroty głowy. I jest notka, kontynuowała Marta, czytając z ekranu. Konto przeznaczone dla spadkobierców rodziny Krawczyk. Właścicielka Helena Krawczyk. Upoważnione osoby do wypłat. Helena Krawczyk oraz wskazani przez nią spadkobiercy. Jest lista upoważnionych osób? Zapytał Krzysztof ochryple. Marta przewinęła w dół. Tak. Helena Krawczyk i jedna osoba dodana 5 lat temu. Oliwia Krawczyk, data urodzenia 12 marca 2015. Krzysztof zrobił szybkie obliczenia. Dziewczynka urodzona w 2015 miałaby teraz 9 lat. O Boże, wyszeptał. O Boże, co ja zrobiłem? W tym momencie telefon na jego biurku zadzwonił. To była recepcja z parteru. Panie kierowniku, powiedział głos recepcjonistki, jest tu pani, która chce pana zobaczyć. Mówi, że to pilne, bardzo pilne. Nie teraz, odpowiedział Krzysztof zdenerwowany. Powiedz jej, że jestem zajęty, ale panie kierowniku. Ona mówi, że jest matką dziewczynki, którą wyrzuciliśmy przed chwilą i że ma prawnika. Serce Krzysztofa zamarło. Wpuść ją, powiedział słabym głosem.
3 minuty później do biura Krzysztofa weszła kobieta. Miała może 35 lat, chudą twarz, zmęczone oczy. Jej ubranie było stare, ale czyste. Za nią szedł mężczyzna w eleganckim garniturze z teczką. Jestem Katarzyna Krawczyk, powiedziała kobieta. Jej głos drżał, ale był stanowczy. Matka Oliwii, dziewczynki, którą pan wyrzucił. Pani Krawczyk, zaczął Krzysztof, próbując zachować profesjonalny ton, jeśli mogę wyjaśnić. A ja jestem mecenas Tomasz Wiśniewski, przerwał mu mężczyzna w garniturze. Reprezentuję rodzinę Krawczyk i chciałbym zobaczyć czek, który moja klientka próbowała wypłacić. Cisza. Czek został. Krzysztof przełknął ślinę. Został zniszczony. Katarzyna zamarła. Zniszczony? Powtórzyła cicho. Panie kierowniku myślał, że to fałszerstwo, wtrąciła się szybko Marta. Ale odkryliśmy... Podarł pan czek mojej córki, przerwała jej Katarzyna. Jej głos stał się głośniejszy. Czek, który dała jej moja matka. Jedyne, co nam zostało. Łzy spływały teraz po jej twarzy. Żyjemy w jednopokojowym mieszkaniu. Nie mamy ogrzewania. Moja córka je jednego posiłek dziennie w szkole, bo nie stać nas na więcej. Moja matka, Helena Krawczyk, która założyła ten bank, wskazała wokół siebie, umiera na raka. Ma może miesiąc życia. I zanim umrze, chciała upewnić się, że jej wnuczka będzie miała co jeść, że będzie bezpieczna, więc dała jej ten czek. Jedyną rzecz wartościową, która jej została, i pan go podarł, bo moja córka wyglądała za biednie. Krzysztof nie mógł mówić. Siedział sparaliżowany wstydem i strachem. Mecenas Wiśniewski otworzył swoją teczkę. Mam tutaj kopię dokumentów, powiedział profesjonalnie. Akt urodzenia Oliwii Krawczyk. Potwierdzenie, że jest wnuczką Heleny Krawczyk, założycielki Banku Centralnego Polski, i kopię oryginalnego czeku, który pani Helena wystawiła przed 3 dniami. Położył dokumenty na biurku Krzysztofa. Czek był absolutnie legalny, kontynuował mecenas. I pani Krawczyk ma pełne prawo do wypłaty z konta powierniczego swojej babci. Spojrzał na Krzysztofa zimno. Ale teraz mamy problem. Pan zniszczył oryginalny czek. Upokorzył 9-letnią dziewczynkę publicznie. Oskarżył ją o oszustwo i kazał ją wyrzucić przez ochronę. To wszystko wydarzyło się przy świadkach, w banku pełnym klientów. Krzysztof poczuł, jak pokój się kręci. Ja nie wiedziałem, wyjąkał. Gdybym wiedział, że ona jest... Że jest kim? Przerwała mu Katarzyna ostro. Że jest wnuczką bogatej osoby?
Więc traktowałby pan ją inaczej? A co z innymi dziećmi, które wyglądają biednie? Z innymi ludźmi, którzy nie pasują do pańskiego wyobrażenia o właściwych klientach? Spojrzała na niego z pogardą. Moja matka zbudowała ten bank na zasadzie, że każdy klient zasługuje na szacunek, bogaty czy biedny. To była jej wizja, że bank powinien służyć wszystkim. A pan zamienił go w klub dla elity. Mecenas Wiśniewski wyjął kolejny dokument. Moja klientka rozważa kilka opcji, powiedział. Po pierwsze, możemy wystąpić do sądu o odszkodowanie za zniszczenie cennego dokumentu oraz publiczne upokorzenie małoletniej. Po drugie, kontynuował, rodzina Krawczyk nadal posiada 40% akcji tego banku. To czyni ich największym pojedynczym udziałowcem i daje im prawo do wpływu na decyzje kadrowe. Spojrzał Krzysztofowi prosto w oczy. Włącznie z decyzją o zwolnieniu kierownika oddziału, który traktuje klientów z jawną pogardą. Krzysztof poczuł, jak jego kariera rozpada się na kawałki, tak jak ten czek, który podarł godzinę temu. Proszę, wyszeptał. Proszę, pozwólcie mi to naprawić. Wypłacę pieniądze natychmiast. Przeproszę, Oliwię, zrobię wszystko. Wszystko, zapytała Katarzyna cicho. Wszystko, żeby zachować swoją pracę? Tak, odpowiedział desperacko Krzysztof. Wszystko. Katarzyna spojrzała na mecenasa. Ten skinął głową. W porządku, powiedziała Katarzyna. Mam warunek. Katarzyna spojrzała Krzysztofowi prosto w oczy. Chcę, żebyś spędził jeden dzień, powiedziała cicho, żyjąc tak, jak my żyjemy. Krzysztof zmarszczył brwi, nie rozumiejąc. Słucham? Jeden dzień, powtórzyła Katarzyna, w naszym jednopokojowym mieszkaniu, jedząc to, co my jemy, żyjąc bez ogrzewania, bez ciepłej wody, widząc, jak wygląda życie tych niewłaściwych ludzi, których nie chcesz w swoim banku. A potem dodała, chcę, żebyś przyszedł tutaj do tego banku i publicznie przeprosił moją córkę. Przed wszystkimi pracownikami i klientami. Spojrzała na mecenasa Wiśniewskiego. I jeśli zrobi to szczerze, kontynuowała, nie będziemy wnosić pozwu i nie będziemy żądać jego zwolnienia. Mecenas skinął głową, ale, dodał, jeśli odmówi albo jeśli przeprosiny nie będą szczere, rodzina Krawczyk wykorzysta swoje udziały, żeby zażądać natychmiastowego zwolnienia. I będziemy dochodzić odszkodowania w wysokości 5 milionów złotych za zniszczenie dokumentu i publiczne zniesławienie. Krzysztof patrzył na nich, czując mieszankę wstydu i ulgi. To wszystko. Jeden dzień i przeprosiny.
To było niewiarygodnie łagodne, biorąc pod uwagę to, co zrobił. Zgadzam się, powiedział szybko. Zrobię to. Kiedy? Jutro, odpowiedziała Katarzyna. Przyjdziesz jutro o 8 rano do naszego mieszkania i zostaniesz do 8 następnego dnia. Następnego dnia Krzysztof stanął przed starym blokiem na obrzeżach Warszawy. Budynek był w złym stanie. Odpadający tynk, wybite szyby w klatce schodowej, graffiti na ścianach. Wspiął się na czwarte piętro. Winda nie działała. Katarzyna otworzyła drzwi. Za nią stała Oliwia, mała dziewczynka z wczoraj. Gdy zobaczyła Krzysztofa, skuliła się za mamą. Proszę wejść, powiedziała Katarzyna. Mieszkanie było małe. Jeden pokój służył jako sypialnia, salon i jadalnia. Mały aneks kuchenny w rogu. Łazienka tak mała, że ledwo można było się obrócić. Ale wszystko było czyste, niemal obsesyjnie czyste. Podłoga wymyta, okna lśniące. To była godność w ubóstwie. Śniadanie, powiedziała Katarzyna, stawiając na stole 3 kromki chleba i kubek herbaty bez cukru. To wszystko, co mamy do obiadu. Krzysztof patrzył na chleb. W domu jadał śniadania warte 50 złotych. Jajka, szynka, świeże owoce, kawa z ekspresu. To nie może być wszystko, powiedział. To jest wszystko, odpowiedziała Katarzyna. Mam 300 złotych do pierwszego. To jeszcze 5 dni. Liczę każdy grosz. Przez następne 24 godziny Krzysztof przeżył coś, czego nigdy nie zapomni. Uczył się, że zimno w listopadzie, gdy nie masz ogrzewania, jest nie tylko niewygodne, jest bolesne. Nie możesz spać. Drżysz całą noc. Uczył się, że głód po zjedzeniu tylko kromki chleba rano i talerza zupy wieczorem sprawia, że nie możesz się skupić. Że twój żołądek boli, że myślisz tylko o jedzeniu. Uczył się, że mieszkanie w jednym pokoju z dwoma innymi osobami oznacza brak prywatności, brak własnej przestrzeni, ciągłe napięcie. Ale uczył się też czegoś innego. Uczył się, że Oliwia, mimo że miała tylko jedną zabawkę i starą lalkę z brakującą nogą, była zawsze wesoła. Śmiała się, rysowała obrazki kredkami, które dostała w szkole. Uczył się, że Katarzyna, mimo że pracowała na dwie zmiany w supermarkecie za minimalne stawki, nigdy nie narzekała. Po prostu robiła, co musiała. I uczył się, że wieczorem, gdy było już bardzo zimno i bardzo głodno, Katarzyna i Oliwia siadały razem i czytały książkę. Starą książkę, którą pożyczyły z biblioteki, i śmiały się razem, i przytulały się, i miały więcej ciepła w tym momencie, niż Krzysztof kiedykolwiek czuł w swoim wielkim, pustym domu.
Następnego dnia, punktualnie o 8 rano, Krzysztof wrócił do banku, ale tym razem nie poszedł od razu do swojego biura. Zwołał spotkanie. Wszystkich pracowników i wszystkich klientów, którzy byli w banku. W holu głównym stanęło ponad 100 osób, ciekawych, co się dzieje. Krzysztof stał na schodach, żeby wszyscy mogli go widzieć. Obok niego stała Katarzyna i Oliwia. 2 dni temu, zaczął, a jego głos drżał, zrobiłem coś okropnego. Ta dziewczynka, wskazał na Oliwię, przyszła do banku z czeki od swojej babci. Czek był prawdziwy, był legalny. Ale ja spojrzałem na nią i zobaczyłem tylko podarte ubranie. Zobaczyłem kogoś, kto nie pasował do mojego wyobrażenia o właściwym kliencie. I zniszczyłem jej czek, oskarżyłem ją o oszustwo, kazałem ją wyrzucić. Ludzie szeptali między sobą, patrząc na Oliwię ze współczuciem. Nie wiedziałem wtedy, kontynuował Krzysztof, że ta dziewczynka jest wnuczką Heleny Krawczyk, założycielki tego banku. Szept stał się głośniejszy. Ale szczerze mówiąc, powiedział Krzysztof, jego głos się załamał, to nie powinno mieć znaczenia. Nie powinienem był jej traktować inaczej tylko dlatego, że jest bogata albo ważna. Powinienem był traktować ją z szacunkiem, bo jest człowiekiem, bo każdy, kto wchodzi przez te drzwi, zasługuje na godność. Spojrzał na Oliwię, która trzymała się kurczowo ręki swojej mamy. Oliwio, powiedział klękając, żeby być na jej wysokości. Przepraszam, przepraszam za to, co ci zrobiłem. Przepraszam za to, że cię skrzywdziłem. I przepraszam za to, że zapomniałem o podstawowej ludzkiej przyzwoitości. Łzy spływały mu po twarzy. Oliwia patrzyła na niego przez długą chwilę. Potem powoli podeszła i wyciągnęła rękę. Przepraszam przyjęte, powiedziała cicho. I Krzysztof, 40-letni kierownik banku, wart miliony, zaczął szlochać. Bo ta 9-letnia dziewczynka, która miała każdy powód, żeby go nienawidzić, właśnie okazała mu więcej łaski, niż on kiedykolwiek okazał komukolwiek. Miesiąc później Helena Krawczyk zmarła spokojnie w swoim łóżku, trzymając rękę Oliwii i Katarzyny. Ale zanim odeszła, zrobiła coś ostatniego. Zmieniła testament i przekazała kontrolę nad swoimi 40% akcji Banku Centralnego Polski swojej córce Katarzynie.
Tydzień po pogrzebie Katarzyna zwołała nadzwyczajne zebranie zarządu banku. Chcę zaproponować zmiany, powiedziała. Zmiany, które mojej matki, myślę, by się podobały. Pierwsza zmiana. Bank utworzy specjalny fundusz dla rodzin o niskich dochodach. Bezpłatne konta, niskie kredyty, programy edukacji finansowej. Druga zmiana. Każdy pracownik banku musi spędzić jeden dzień w roku, pracując w organizacji charytatywnej albo mieszkając z rodziną w potrzebie, żeby pamiętać, komu naprawdę służą. Trzecia zmiana. Krzysztof Nowak zostanie przeniesiony. Krzysztof zamarł, czując, że to nadchodzi. Zwolnienie, którego się bał. Zostanie przeniesiony, kontynuowała Katarzyna, na stanowisko dyrektora DS, Odpowiedzialności Społecznej Banku. Będzie odpowiedzialny za nadzorowanie wszystkich programów charytatywnych i upewnianie się, że każdy klient jest traktowany z godnością. Krzysztof patrzył na nią ze zdumieniem. Bo widziałam, powiedziała Katarzyna cicho, jak się zmieniłeś. Widziałam szczere przeprosiny i wierzę w drugą szansę. Ale, dodała ostro, jeśli kiedykolwiek zobaczę, że wracasz do starych nawyków, zostaniesz zwolniony natychmiast. Rozumiemy się? Tak, odpowiedział Krzysztof. Jego głos był pełen wdzięczności. Rozumiemy się. 5 lat później Bank Centralny Polski był uznawany za najbardziej etyczny bank w kraju. Ich programy dla rodzin o niskich dochodach pomogły tysiącom ludzi. A Krzysztof Nowak stał się jednym z najbardziej zagorzałych obrońców sprawiedliwości społecznej w branży finansowej. W każdym wywiadzie opowiadał tę samą historię. O dziewczynce w podartych ubraniach, o czeku, który podarł, i o lekcji, której nauczył się tamtego dnia, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się w pieniądzach, mierzy się w godności, w szacunku, w tym, jak traktujesz najbiedniejszą osobę w pokoju, bo każdy zasługuje na drugą szansę, tak jak on ją dostał. Od dziewięcioletniej dziewczynki, która miała więcej łaski w swoim małym sercu, niż on miał w całym swoim życiu i której nigdy, przenigdy nie zapomni.